No, proszę Państwa, challenge na drążku. Nie co dzień to ćwiczę, no bo podróżuję, ale spróbuję, bo Patryk tam wszystkich tam osądza, to chciałbym, żeby mnie też ocenił. Czy mi to się uda? Patryk 2703, proszę wypowiedzieć się na temat tych podciągnięć. Czy to będzie dobrze? No nie jest takie zawodowe, ale próbujemy. Nie wiem, czy się dobrze nagrało. 20 razy zrobiłem, ale mogłem więcej oczywiście. No, nie chwaląc się. Jeszcze z 5 może bym dorzucił. Jak to wyszło? No. Nie wiem, czy to się dobrze nagrało. Może spróbujemy jeszcze raz, ale tym razem w innym uchwycie, bo ja tak miałem, jest trudniej. Ale już zmęczony trochę jestem, ale spróbujemy. Jedziemy, proszę Państwa. To jest taka piaskownica. 12 razy. No ale to pod rząd bez odpoczynku. Nie za dobrze. Kiedy się pociągał na jednej ręce. Więc spróbujemy na jednej ręce. Ale można sobie zerwać biceps, jak się nie ćwiczy na co dzień. Proszę Państwa, było się niezłym w tym, ale to wiadomo, jak się nie trenuje codziennie, to siła spada. Nieznacznie. Nieznacznie. Zawsze się zachowuje coś. No, jedziemy na jednej ręce? Spróbujemy.
Próba nie powiodła się, nieudana. Proszę Państwa, kompromitacja cara pana Rysia. Teraz Patryk będzie mnie osądzał, krytykował lub też mnie nie zauważy. No przeważnie nie zauważa takich mało medialnych ludzi, ale kto wie. Pompki zrobiłem, challenge jest. No nie pompki, podciągnięcia się. Pompki to już robiłem kiedyś, nie oceniał. Pamiętacie 50 pompek? No, ile zrobię pompek? Tyle samo. 50. No to tyle. Dajcie znać, czy wam się to podobało.